Cztery dni, dokładnie sto dwie godziny do końca wakacji. Ja nie wierzę w to, ja po prostu, ja, I can't, okej? Ja nie mogę. Także spędźcie razem ze mną te cztery dni, które nie wiem, nie wiem, nie kiedy to zleciało. Nie dość, że zleciało u mnie, to na robieniu kursu na prawo jazdy, które skończyło się niestety negatywnie, ale nie poddaję się, będzie dobrze, życie jest piękne, nie poddajemy się, to tylko jedna porażka życiowa. Się życiowa, no może nie aż taka, dobra, jest dobrze. <laughs> Miał być to nie film o tym. Także tak, co będę robiła przez te cztery dni? Szczerze nie mam żadnych planów, chcę po prostu przeżyć. To raz. <laughs> Dwa, jutro muszę wrócić do szkoły, ale na maks dwie godziny, bo mam próbę orkiestry. Ja nie, ja, mm, jutro już czwartek. Trzy dni wcześniej muszę wrócić. Crazy, cztery dni, trzy. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak to liczy, bo jutro już czwartek. No to dobra, trzy dni wcześniej muszę wrócić. Także not cool, not cool. <laughs> Nie podoba mi się to, ale damy radę. Także tak, co jeszcze ciekawego? Chcę skończyć trzy książki. Trzy książki w cztery dni? No, może cztery. To jest duże przedsięwzięcie, okej? I know, I know, I know, I know. Okay? Ale będzie dobrze, kto jak nie ja. Także co, zapraszam Was na tego pięknego reading vloga, ale bardziej takiego vloga, a nie reading <laughs> vloga raczej, z ostatnich dni wakacji. Także co, zapraszam do oglądania.
Jeden dzień do końca wakacji, a dokładnie trzydzieści sześć godzin. Ja nadal w to nie wierzę, że już jest zaraz koniec, że ja idę do czwartej klasy. Crazy. Ja nie wierzę w to, okej? Ja po prostu zbieram też świadomości, mam jeszcze powiedzmy, że dwa dni, mam jeszcze trzydzieści sześć godzin, żeby się cieszyć. Może niepełne, ale nadal. E, I dzisiaj o szesnastej startuje maraton u Zaksiążkowanych, także biorę udział, tylko że ja te książki nie zupełnie mam aż w takiej tematyce, jakiej powinny być. W sensie jest to gdzieś tam powiedzmy motyw jakiś podróżniczy, drogi, o, motyw drogi na pewno mam. E, co prawda takiej dosyć troszeczkę naciąganej, ale mam jakiś wybór. Jeszcze mi przyjaciółka, jak przyjedzie, to mi przywiezie książki, e, mangi na przykład. Ja nadal w to nie wierzę, ale może to będzie czas na mangę? Ja już kiedyś myślałam o tym, nawet żeby kupić, a jak nie kupić, to wypożyczyć, ale coś mi nie wyszło. Ale może to jest ten czas. Troszeczkę co prawda mi przeraziło to, że mangi się czyta nie od tej strony, tylko od tej strony. Ja mam takie, no dobra, <laughs> damy radę. Także dzisiaj może będzie ten czas, kiedy przeczytam pierwszą mangę w swoim życiu. Także no, zobaczymy, jak to będzie. Także tak, pokażę Wam mój T B R i dam przy okazji update czytelniczy, bo no, mamy dzisiaj, jak mówiłam, trzydziestego sierpnia. W ogóle ja muszę powiedzieć, że ja się strasznie wkręciłam w pieczenie. Wczoraj upiekłam, tak jak widzieliście, ciastka czekoladowe. Dzisiaj upiekłam chlebek bananowy, który już wyszedł, a teraz mam w piekarniku sernik. Co prawda ten sernik jest trochę taki naciągany sernik, bo jest z jakiegoś przepisu, e, z rolki na YouTubie, ale to jest od tego, e, dietetyka, który ma firmę Respo. Coś, coś, coś w tym stylu, nie wiem, czy kojarzycie. Także no, to jest od tego gościa, także mam nadzieję, że mnie nie oszukał. Przepis był bardzo łatwy, o dziwo miałam wszystkie składniki, także wyjdzie w praniu. Troszkę mi się konsystencja nie podoba tego ciasta, ale no sernik w sumie ma taką leistą konsystencję, co prawda z tego co pamiętam, jak robiłam sernik pistacjowy, to nie było aż takiej rzadkiej konsystencji, ale się leistej, nie rzadkiej, tylko leistej. Także zobaczymy. See you later. Także tak, przejdę do książek, bo tu mamy w ogóle mój kot, sorry, jeszcze przerwę.
Ale mój kot ostatnio ma manię patrzenia na siebie w lustrze. I nie wiem, o co mu chodzi. O tobie mowa. Się patrzy <laughs> na siebie w lustrze, także tak. E, z książek zaczętych, to, to niezmiennie mam My Lovely Days i tutaj szczerze mówiąc nie zrobiłam żadnego update'u, tak jak widzieliście, ale wymyśliłam przed chwilą, dosłownie przed zaczęciem tego nagrywania, jakieś trzy minuty temu niecałe, żeby czytać po prostu po pięćdziesiąt albo po sto stron dziennie. Dzisiaj chcę te sto stron, dzien-, sto, to sto stron przeczytać, bo faktycznie działam jeszcze czas. Jutro też, a od poniedziałku zobaczymy, także no, chcę skończyć po prostu tą książkę we wrześniu, bo, bo chcę, okej? Tyle, tyle w temacie. E, książką, którą czytam na bieżąco i jestem już prawie że w połowie, jest Cudowny chłopak i oh my god, ja kocham tę książkę, okej? Ja po prostu I love. I też fajnie, fajnie, że tutaj jest podział na e, perspektywy, w sensie, że jest e, podział na historię z innych perspektyw, ale nie tylko z perspektyw rodzin, osób z rodziny, e, tego cudownego chłopaka, czyli Augusta, tylko są też perspektywy jego przyjaciół i no, to jest bardzo fajne, to mi się bardzo podoba. Moją ulubioną perspektywą była e, siostry jej, ale teraz mamy chłopaka, który jest też ciekawą postacią, bo on troszeczkę zalazł e, ze skóry naszemu Augustowi, także zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. A później jeszcze nie wiem, kogo będzie perspektywa, ale to się wszystko wyklaruje później. No i tak, teraz pokażę Wam książki, które fajnie by było zacząć w tym maratonie. No wiadomo, jeszcze przyjaciółka mi przywiezie mangi, jak przyjedzie, bo jeszcze nie wiadomo do końca. Także no. Eee, I jeszcze Klub Smutnych Duchów, to pierwszą część. Także powiedzmy, że no mangi to na pewno jest droga, no bo tam jest inny w ogóle świat i w ogóle coś tam, także wiecie, to w ogóle. Klubu Smutnych Duchów mogłabym pod, pod to, że to jest świat duchów. O, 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 mamy, mamy podróż, mamy podróż do świata duchów. Super. Teraz przejdę do książek, które dzieją się niby w innych światach, ale nie do końca jest też taki motyw drogi, jakie mogłabym wziąć książki z tym motywem. Delegacja do spraw beznadziejnych, bo ja po prostu chcę zacząć już tą książkę i to jest po prostu moja wymówka. W ogóle patrzcie, czy jestem podobna? Absolutnie nie, ale tak sobie teraz zobaczyłam. W ogóle ta okładka mi się tak podoba. Ona jest jeszcze piękniejsza niż ta pierwsza, także no. No i tutaj mamy inny świat, w sensie niby to jest nasz świat, ale jest świat yy, z, u ludzi, którzy mają głowy zwierząt. Musiałam to skleić zdanie, bo, bo musiałam, musiałam pomyśleć, jak to powiedzieć. Także jest to jakiś inny świat, jest to podróż, no i tu już są jakieś też zagadki, jakieś coś tam. Także Zobaczymy, jak to będzie. Szczerze, mam ochotę na tę książkę i jest jeszcze trzeci tom, tak. W sensie ja nie mam, ale jest jeszcze trzeci tom, także tak. No i drugi tom, w sensie, to nie jest drugi tom, ale to jest z uniwersum Cudownego Chłopaka, czyli Biały Ptak. Jest to o Julianie i o, w sensie bardziej o historii jego babci, a ta historia polega na, hmm, na czasach wojny. Za bardzo nie wiem o co dokładnie, ale widziałam, że tu jest jakiś też Holokaust na przykład z trudnych tematów, także tak, no i nie wiem, zobaczymy, ale to są też obrazki, może ten nie, o, są też obrazki takie, także zobaczymy. Bardzo mi się to podoba, że to jest taka historia trochę powiązana z historią Polski albo rzeczy, które się dzieją w Polsce, tego się nie spodziewałam, bo jednak dużo Polacy mieli wspólnego z drugą wojną światową, w ogóle z tą samą sytuacją na świecie, która była niecałe sto lat temu. Także no, zobaczymy, jak to będzie. No i ostatnia książka, którą chciałabym zacząć, nie wiem, czy uda mi się przeczytać te wszystkie książki, wiadomo, że pewnie nie, że nie, ale chciałabym może zacząć chociaż jedne, dwie albo skończyć. Także tak, jest to Niezgodna. No wiadomo, Podróż do innego świata to jest dystopia, także no to w ogóle, ale tu mamy, ja w ogóle muszę sobie przypomnieć, o co tu chodzi, bo mi się strasznie to myli z Igrzyskami Śmierci, okej? Ja wiem, że to nie jest to, ale ja mam takie wrażenie, że to jest podobne. W sensie, no bo tam to jest dystopia i to jest dystopia, to jest główna bohaterka i to jest główna bohaterka, tam jest jakiś też chłopak i w ogóle, tylko że w Igrzyskach Śmierci tam jest, że po przekroczeniu jakiegoś wieku oni zostają wybierani i później gdzieś jadą na jakieś igrzyska właśnie. A tutaj, a tutaj właśnie nie wiem. <laughs> A tutaj właśnie, a tutaj nie wiem, bo chwileczkę, ja muszę do tego dojść, bo ja nie wiem, no tutaj też nic nie piszę. To jest po prostu, że Beatrice dokona jakiegoś wyboru, to, to porzuca altruizm i swoją rodzinę. Ja nie za bardzo wiem, o co chodzi. Aha, tu jest altruizm, bezinteresowność, nieustrasz... nieustraszoność, okej, odwaga, erudycja, inteligencja, prawość, uczciwość, serdeczność, życzliwość. To pięć frakcji, na które podzielone jest społeczeństwo zbudowane na ruinach Chicago. Każdy przechodzi test predyspozycji, a potem w krwawej ceremonii musi wybrać frakcję. Ten, kto nie pasuje do żadnej, zostaje uznany za bezfrakcyjnego i wykluczony. Ten, kto łączy charakteru kilku frakcji, jest niezgodny i musi być wyeliminowany. O! Już wiem! Dobra, <laughs> już teraz wszystko wiemy. Ale no mówię wam, ja... Myli mi się, mylą mi się te dwa światy. A wiem, że to zupełnie coś innego po przeczytaniu tego, także tak. Troszeczkę mi to daje vibe brzydkich. W sensie tam są brzydcy i piękni, śliczni w ogóle, ale no Tam też powiedzmy są, Harry, nie, tam co prawda tam operacje przechodzą, no ale dla mnie wszystkie, szczerze mówiąc, wszystkie dystopie są takie dosyć podobne. Cześć Harry, przywitaj się z nami tu wszystkimi. No, w ogóle muszę wam powiedzieć coś nie, nie o książkach, sorry, <laughs> przerwę, że ostatnio jak mi Harry miał e, ten zabieg, niestety stracił swoją męskość, biedny kot, ale no on o tym nie wie, nie jest świadomy, taką mam nadzieję. To wyszło mi, w sensie jemu wyszło, że on jest bury pręgowy. I ja mówię, jak ja zobaczyłam słowo bury, to ja mówię takie, gościu, pasujesz do tego, bo on ma strasznie nieokreślony kolor. On jest trochę rudy, trochę czarny, trochę szary. Trudno stwierdzić, jaki on ma kolor. Także tak, tyle o tym. Yy, także co? Dajcie znać, czy wybierzecie, czy braliście udział też w tym maratonie, a ja się widzę z wami, kiedy będę coś ciekawego wam do powiedzenia. Ja przyszłam z wami się pożegnać, ale zanim to, to dam jeszcze update czytelniczy. Udało mi się wczoraj przeczytać moją pierwszą w życiu mangę, tak jak mówiłam. I było to Atak Tytanów, pierwszy tom. Jest okej, fajnie. Ja co prawda znałam pierwszy rozdział, bo oglądałam razem z przyjaciółką jeden odcinek na inter- w internecie, także no, było ciekawie, nie powiem, że nie. Co prawda dałam ostatecznie trzy gwiazdki, bo bardziej czekałam na tą akcję, <laughs> na to, jak oni walczyli. Jak oni walczyli, w ogóle byli w akcji, to było świetnie, a kiedy rozmawiali, w ogóle przygotowywali się do tej akcji, miałam takie, dajcie dalej coś, bijcie się, coś tam w ogóle <laughs> takie tam, także po prostu potrzebowałam adrenaliny w tym i kiedy była ta adrenalina, to mówię takie, że mm, jest fajne, chcę więcej, także na pewno sięgnę po resztę tomów, także stałam się oficjalnie mango Tak. <laughs> Także tak, mango fanką. O, mango fanką. Mango? Mango? Nie, nie mango, owoc, tylko mango. Wiecie, o co chodzi. <laughs> I hope so. Także tak. I też przeczytałam wczoraj Klub Smutnych Duchów, tom pierwszy. Powiem Wam, że okej, nie spodziewałam się ciutkę lepsze, fajne i smutne, ale mogło być tego czegoś więcej. Także tak, tak to sformułuję, bo, książ- bo komiks na pewno warty uwagi, ale nic aż tak bardzo, jak myślałam, że to będzie. I tak, wczoraj udało mi się przeczytać aż siedem, y, siedemdziesiąt, trzydzieści cztery <laughs> strony My Lovely Daisy i powiem Wam, że czuję to. Czuję to, czuję, że wraca dobry czas w mojej głowie, w moim życiu i czuję, że to jest czas na skończenie tej książki. Także I hope, że to potrwa jak najdłużej, że jutro po zakończeniu nadal będę miała ten dobry czas i że nadal będę miała ochotę przeczytać tę książkę, bo dzisiaj już na pewno nie skończę, bo jest po siedemnastej, prawie że osiemnasta, także na pewno dzisiaj nie skończę. Fajnie by było, co prawda, ale jednak no, to jest jeszcze ponad trzysta stron, także no nie ma opcji. Ale za to dzisiaj skończyłam Cudownego chłopaka. Książkę cztery i pół. Po prostu to jest tak, to było to, co potrzebowałam. To była książka dla dzieci, której potrzebowałam. To jest po prostu coś cudownego. To jest historia o cudownym chłopcu, który pokazuje, że to, co najważniejsze, jest tak naprawdę wewnątrz człowieka, że to, jak widzimy go oczami, nie znaczy, że już go znamy, że już wiemy, co on czuje, co on e, robi w wolnym czasie, co on lubi i w ogóle to jest po prostu coś pięknego. Tak fajnie uczy, także jeśli macie kogoś, kto ma trzynaście, dwanaście lat i powiedzmy gdzieś tam wchodzi w taką poważniejszą literaturę, to bardzo polecam polecić tą książkę tej osobie, bo naprawdę jest warta uwagi wśród dzieci, bo wiem, że dzieci bywają okrutne. Ja rozumiem, przeżyłam podstawówkę i to nie tak dawno temu, ale wiem, że rodzice też bywają toksyczni, także myślę, że czasami takie oderwanie już najmłodszy, od powiedzmy może nie najmłodszym lata, ale w nastoletnim wieku, od powiedzmy gdzieś tam zachowań rodziców jest najbardziej w porządku i ta książka to pokazuje, że niedaleko pada jabłko do jabłoni, ale nie musimy być tacy jak nasi rodzice, bo możemy być zupełnie inni, a możemy być również wyjątkowi, a nawet jeszcze lepsi. Także historia po prostu cudowna. Dlaczego nie pięć gwiazdek? Bo nie poczułam tej historii aż tak bardzo, aż tak bardzo pewnie nie trafiła i no jednak nie jest to książka, którą będę gdzieś tam pewnie będę pamiętać, nie powiem, że nie, ale nie książka, która zostanie ze mną na długo na pewno. Także tak, ja mówię ostatnio, jestem strasznie krytyczna, jeśli chodzi o oceny książek, zresztą jest crazy, ale no Po Nicku i Charlie, <laughs> co ostatnio w ostatnim vlogu mówiłam, na trzy gwiazdki, no widzicie, no ma tutaj cztery i pół, ale i tak myślę cztery i pół. Zresztą to jest tylko ocena, bardziej liczy się przekaz, ta książka wiąże, także wiecie, nie patrzcie na moje oceny. Jeśli czujecie, że to, co mówię, do Was jakoś trafia, to przeczytajcie tą historię i podzielcie się, co Wy o tym sądzicie, bo po prostu każdy ma prawo przeczytać historię i powiedzieć swoje zdanie na temat tej historii, bo no, tak działa ten świat, także no, tego nie zmienimy. Także tak, tak się to prezentuje. Ja już raczej nic więcej dzisiaj nie skończę, tak jak mówiłam, i będę przeżywać rozpoczęcie roku szkolnego jutro, także będzie ciekawie. Ale co, na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za przeżycie tych ostatnich dni wakacji razem ze mną. Mam nadzieję, że spędziliście je w miarę relaksacyjnie, uspokajająco i w miarę się nie denerwowaliście tak jak ja i że było ok u Was wszystko. Także trzymam kciuki za Was. Napiszcie, do której w ogóle też klasy idziecie, czy idziecie do podstawówki, czy idziecie do technikum, czy może skończyliście szkołę. Też tak może być, chyba że idziecie na studia, mm, to też dajcie znać. Także tak i co? Będę trzymała za Was kciuki, żeby wszystko było dobrze, żebyście mieli super plan. Mój plan jest ok, także przesyłam Wam pozytywną <laughs> energię. Także tak, na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Bye!